Do niedzielnego pojedynku w roli faworyta przystępował zespół Centry. Ostrowianie wygrali 4 poprzednie spotkania i dlatego teraz liczyli na kolejny sukces. Pleszewianie za to zapowiadali walkę o sprawienie niespodzianki. To wszystko sprawiło, że kibice oglądali mecz walki, w którym nikt nie odpuszczał. Do przerwy w lepszych nastrojach byli gospodarze, którzy od 14 minuty po uderzeniu Jakuba Michalskiego prowadzili 1-0. W drugiej połowie emocje były jeszcze większe. Gospodarze nie zachwycali swoją dyspozycją, natomiast goście ambitnie szukali sposobu na zdobycie wyrównującego gola. Drużyna Adriana Popławskiego miała kilka okazji, ale bramkarz Centry Alan Filipiak zdołał zachować czyste konto. Zabójcze w wykonaniu Centry były ostatnie fragmenty niedzielnego spotkania. W 90. minucie w roli egzekutora wystąpił Tomasz Adamczyk, który w takiej oto właśnie sytuacji podwyższył wynik meczu na 2-0. Kilkanaście sekund później ostrowianie zdobyli trzeciego gola. Tym razem w roli głównej wystąpił wprowadzony do gry w drugiej połowie Robert Bartczak. To trafienie przypieczętowało sukces Centry, która w niedzielnych derbach regionu pokonała pleszewską Stal 3-0.
Bardzo się cieszymy. Ja już mówiłem, że nigdzie nie jest łatwo. Komplet punktów to cieszy. No, mam uwagi do zawodników o sposób rozegrania niektórych piłek. Sama końcówka jednak była bardzo dobra i dwie jeszcze strzelone bramki uspokoiły całą sytuację.
Kardynalny błąd Łukasza Frączczaka w pierwszej połowie spowodował, że musieliśmy się otworzyć w drugiej połowie, no i to bardzo ładnie wyglądało i graliśmy ofensywnie, stworzyliśmy sobie parę sytuacji, no ale nie wykorzystaliśmy. No, w końcowych minutach zagraliśmy już praktycznie wa-bank, dwóch w tyle, dwóch na dwóch w tyle i posypały się bramki, no 2-0 stało, 3-0 to już było, po prostu opuściło to wszystko i chłopacy już po prostu opadli sił i brakło już motywacji żeby do grania.
Wygrywając niedzielny pojedynek, Centra zanotowała piąte zwycięstwo w tegorocznych rozgrywkach. Ostrowianie w znakomity sposób rozpoczynają więc nowy sezon. Po tym sukcesie podopieczni trenera Marka Wojtasiaka znajdują się na czele czwartoligowych rozgrywek.
Po tym meczu może cieszyć tylko wynik, gra w żadnym wypadku. Piłkarsko wyglądaliśmy słabo, nie realizowaliśmy założeń taktycznych, które trener nam nakreślił, także cieszymy się tylko z tych trzech punktów.
No mieliśmy przede wszystkim problemy, wcześniej sobie powiedzieliśmy w pierwszej połowie, no, z brakiem utrzymania piłki z przodu, czyli ja z Damianem powinniśmy te piłki utrzymać, zgrywaliśmy, graliśmy szeroko. No i Bogu dzięki, że to się skończyło 3-0 dla nas.
W szóstej kolejce Centra zagra w Piaskach z tamtejszą Koroną. Tymczasem Stal u siebie w derbach regionu podejmować będzie gołuchowski LKS.